Profesor Henryk Komarnicki zmarł w październiku dwa tysiące ósmego roku. Gmina przejęła jego majątek na podstawie postanowienia Sądu Rejonowego w Szczecinie w maju dwa tysiące dziesiątego roku. W grudniu ubiegłego roku komornik dokonał spisu inwentarza. Profesor pozostawił po sobie między innymi książki, medale i dyplomy, które zostały przekazane do Instytutu Politologii Uniwersytetu Szczecińskiego. Najwięcej emocji pojawiło się w związku z pieniędzmi, jakie pozostawił po sobie zmarły profesor.
siedemset osiemdziesiąt tysięcy tytułem spadku po profesorze Komarnickim zasili budżet miasta w zakresie środków bieżących. Natomiast pojawił się pomysł, aby te pieniądze zasiliły tak zwany fundusz stypendialny. I tutaj należy dodać, że miasto regularnie wspiera studentów, najzdolniejszych studentów i doktorantów, nagradzając ich stypendiami prezydenta miasta.
Na rok dwa tysiące dwunasty w budżecie miasta na ten cel zabezpieczono kwotę miliona złotych. Pieniądze odziedziczone w spadku mogą trafić na specjalny fundusz stypendialny.
Pojawił się pomysł, aby stworzyć otwarty fundusz stypendialny, który mógłby być, w którym udział mogłyby wziąć uczelnie w Szczecinie, wszystkie uczelnie zainteresowane tym pomysłem. Miasto nie może prowadzić funduszy komunalnych, natomiast mogłoby zasilić taki fundusz prowadzony przez uczelnię, formuła tego funduszu byłaby otwarta i wtedy na konto funduszu wpłacać pieniądze mogliby wszyscy zainteresowani pomocą czy nagradzaniem naj-, najzdolniejszych studentów i absolwentów. I taką propozycję pan prezydent złoży rektorom szczecińskich uczelni.
Otworzenie funduszu stypendialnego imienia profesora Henryka Komarnickiego wiele osób uważa za dobry pomysł. Choć suma jest niemała, to jednak w dochodach i wydatkach miasta nie stanowi ona znaczącej pozycji. A jaki pomysł na zagospodarowanie takich pieniędzy mają szczecinianie?
Być może więcej przeznaczyć na <clears throat> miejsca kultury w Szczecinie dla rozwoju młodych ludzi, jakieś miejsca spotkań, no czy choćby właśnie rozwój takich e, pięknych e, miejsc właśnie jak Błonia czy Park Kasprowicza w Szczecinie.
No, przekazać może na jakieś stypendium tam dla, ufundować dla jakichś tam biednych studentów.
Szczerze mówiąc, niestety nie wiem nic o żadnym spadku, więc nie wypowiem się w tym momencie.
W spadku miasto dziedziczyło również kawalerkę. Mieszkanie zostało już przekazane do zasobu Zarządu Budynków i Lokali Komunalnych. Po przeprowadzeniu remontu lokal będzie przeznaczony do zasiedlenia zgodnie z procedurami Z B I L K.